Stworzymy teraz przeźroczystą kulę. Na początek tworzę nową warstwę i tworzę okrąg za pomocą zaznaczenia eliptycznego. Wypełniam je takim kolorem. Przechodzę w opcję mieszania, by ustawić takie opcje. Następnie tworzę nową warstwę i za pomocą Ctrl plus G dodaję do niej maskę odcinania. Ustawiam taki kolor. Wybieram gradient radialny i przeciągam go na naszej kuli. Po czym dodaję maskę warstwy. Klikam na strzałeczkę, by odwrócić kolory i ponownie przeciągam gradient radialny na kuli. Ponownie tworzę nową warstwę na górze. Po czym przechodzę na warstwę drugą od dołu i klikam na niej lewym przyciskiem myszy, trzymając Ctrl. Następnie wklejam zaznaczenie na górną warstwę, Ctrl plus V. Po czym zmniejszam jej wypełnienie do zera. Przechodzę w jej opcję mieszania i ustawiam parametry.
Następnie tworzę nową warstwę, wybieram pędzel z białą końcówką i tworzę kropkę na kuli. Po czym rozmywam ją za pomocą rozmycia gaussowskiego o promieniu 25 pikseli. Ponownie tworzę nową warstwę, ustawiam kolor i tworzę mniejszą kropkę na kuli. Również rozmywam ją rozmyciem gaussowskim. Przechodzę w jej opcję mieszania. Teraz przechodzę na drugą warstwę od dołu i zmniejszam jej wypełnienie do około 40%. Teraz przechodzę na warstwę z tłem i tworzę nad nią nową warstwę. Klikam z wciśniętym kontrolem na warstwie z kulą i wklejam zaznaczenie na drugą warstwę od dołu. Teraz zaznaczam tą warstwę kontrolem i czarno-białym gradientem przeciągam na kuli. Za pomocą Ctrl plus T przekształcam warstwę, tak by stworzyła cień kuli. Rozmywam cień rozmyciem gaussowskim i zmniejszam jego krycie.